Szanowny Panie Prezydencie, w imieniu swoim i całego zespołu chciałem podziękować za zaproszenie, za docenienie naszej pracy. Dzisiaj mamy premierę Wiedźmina trzy. To jest zwieńczenie kilkunastoletniej pracy nad Wiedźminami. Wielkie dzieło, produkt techniczny, dzieło artystyczne, no i produkt eksportowy. My sprzedajemy za granicę ponad dziewięćdziesiąt pięć procent przychodów mamy z zagranicy, ale eksport to nie jest tylko wymiar ekonomiczny. My również eksportujemy naszą kulturę. Wiedźmin jest przesiąknięty słowiańskością. Śmiało można powiedzieć, że Wiedźmin jest ambasadorem nowoczesnej Polski. Polski, z której ja osobiście jestem bardzo, bardzo dumny. Polski, która na moich oczach zmieniła się nie do poznania. Polski, w której można rozwijać takie firmy jak nasza. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Na ekranie widzimy fragment gry, która dzisiaj ma swoją premierę, a twórcy gry przynieśli także grę w prezencie dla pana prezydenta.
Edycja kolekcjonerska zawiera statuę, inne gadżety, natomiast chciałem jednocześnie, panie prezydencie, poprosić o przekazanie edycji kolekcjonerskiej w wersji Xboxowej panu prezydentowi Barackowi Obamie przy najbliższej okazji, jak panowie się będą widzieli.
Bardzo serdecznie dziękuję za prezent i za pomysł, żeby go wręczyć prezydentowi Polski, bo to jest dobra okazja, aby powiedzieć, że można odnosić w Polsce sukcesy, nie dysponując na samym początku żadnym wielkim kapitałem, dysponując zdolnościami intelektualnymi, kreatywnością. Panów firma i panów osiągnięcie jest tego potwierdzeniem, bo z tego, co ja wiem, to firma, jej wartość giełdowa jest większa niż niejednego liczącego się banku obecnie. To znaczy, że największym kapitałem Polski przy, w tym okresie, kiedy brakowało nam własnego polskiego kapitału, no był właśnie, był kap-, największym kapitałem były talenty, zdolności, kreatywność. Serdecznie dziękuję za sukces i chcę powiedzieć, że dla mnie panów sukces jest potwierdzeniem tego, że często polscy przedsiębiorcy, ludzie sukcesu są najlepszymi ambasadorami Polski, która ma na szczęście coraz bardziej opinię kraju atrakcyjnego, ciekawego, kraju sukcesu. Tylko dzięki tego rodzaju przedsięwzięciom odważnym możemy pokonać i te problemy, które w Polsce pozostały. Serdecznie dziękuję. Przekażę panu prezydentowi Obamie przy jakiejś okazji, rozumiem, uzupełnienie wcześniej, wcześniej Przekazanego prezentu, a sam jeśli można, no proszę Państwa, teraz przed, przed wyborami nie dam rady, ale wiem już, co w ciszy wyborczej będę robił, także <laughs> dziękuję bardzo. I mam nadzieję, że i dla panów, i dla wielu, wielu firm podobnych yy, będzie wartością zmiana, którą chcę wprowadzić ustawą, która już jest w parlamencie, o innowacyjności, gdzie jest między innymi właśnie potraktowanie yy, własności intelektualnej tak jak kapitału pieniędzy wprowadzanych do spółek, bo to często jest więcej niż pieniądze i tego wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.